Gdy się Chrystus rodzi i na świat przychodzi, ciemna noc jasności promieni swej grozi. Aniołowie się radują, pod niebios wyśpiewują. Gloria, Gloria, Gloria in excelsis Deo.
Dane nam jest przeżywać święto Ofiarowania Pańskiego w licheńskiej Bazylice, która jest także świątynią jubileuszową, we wspólnocie osób konsekrowanych. Trzymamy w naszych dłoniach zapalone świece. Tutaj w prezbiterium znakiem roku jubileuszowego jest zapalona ta duża świeca symbolizująca Jezusa Chrystusa, światłość. Jezusa Chrystusa, który jest także znakiem, który jest dla nas wszystkich nadzieją. My, pielgrzymi nadziei, chcemy podążać za Jezusem Chrystusem, z zapalonymi nie tylko świecami, ale także naszymi sercami.
Bo się narodził Zbawiciel całego świata Odkupiciel.
Jesteśmy w roku świętym. Mottem tego czasu są słowa pielgrzymi nadziei. Jakże to piękne słowo dla chrześcijan. Jakie to piękne słowo i jaka piękna misja dla wszystkich osób życia konsekrowanego być pielgrzymem nadziei w tym świecie. Zastanawiamy się nad tym, kto lub co może być dla nas nadzieją w czasach, które przecież wywołują niepokój u wielu ludzi, a nawet lęk. W czasach postrzeganych jako bardziej kryzysowe niż czasy po II wojnie światowej. Nasze społeczeństwo jest podzielone w wielu kwestiach. Odpowiedzialni za życie publiczne nie chcą lub nie potrafią jednak zjednoczyć społeczeństwa wokół spraw najważniejszych. Nierozwiązane sprawy przeszłości ciążą nad naszą współczesnością. Stosowana zaś dzisiaj z pełną świadomością marksistowska teoria walki z Kościołem wcale nie przewiduje otwartej konfrontacji, ale stałe sączenie niepewności, podejrzeń i oskarżeń. Zwłaszcza w odniesieniu do tego, że życie zasadami Ewangelii jest w gruncie rzeczy niemożliwe. A najlepszym przykładem jest to, że katolicy nie żyją według tych zasad, które głoszą inni. Ten swoisty atak dotyczy także życia zakonnego, szczególnie zaś życia zakonnego żeńskiego, na który od czasu do czasu w mediach przeprowadzany jest niemalże nalot dywanowy. I nie sposób nie zauważyć, że często bardzo dobrze skoordynowany. I to niezależnie od tego, czy pochodzi od starych i stałych wrogów Kościoła, jak i od tych, którzy chcieliby, abyśmy uwierzyli, że to tylko z ich troski o Kościół.
Żyjemy w roku nadziei, a nie w roku naiwności. Pielgrzymi nadziei. Jesteśmy w ruchu w tym świecie. Idziemy razem w pokoju, słuchając, pocieszając, dając świadectwo miłości Boga i bliźniego. Zmierzamy ku życiu, które się nigdy nie kończy. Cóż za pociecha, cóż za powód do radości i dziękczynienia. We wszystkim i pomimo wszystkiego. Amen.
Świadomi przeżytych lat, otrzymanych łask, mimo naszej ludzkiej słabości, na tym etapie życia odnawiamy nasze śluby i przyrzeczenia, czystości, ubóstwa i posłuszeństwa,
A także inne zobowiązania właściwe bardziej cnoty. Ojcze miłości i miłosierdzia, przyjmij nasze dzisiejsze oddanie się Tobie za wstawiennictwem Najświętszej Maryi Panny Niepokalanej, Matki Chrystusa Odkupiciela oraz naszych świętych założycieli i założycielek, umocnij nas swoją łaską, byśmy pozostali wierni powołaniu, byli dla współczesnego świata znakiem Twojej obecności.
Ten, który rozpoczął was dobre dzieło przez sakrament Chrztu Świętego i w szczególny sposób przez profesję rad ewangelicznych, niech wam dopomaga wiernie trwać aż do końca życia.
Oto Baranek Boży, który gładzi grzechy świata, błogosławieni, którzy zostali wezwani na Jego ucztę. Panie, nie jestem godzien, ale powiedz tylko słowo, a będzie uzdrowiona dusza.
Wacowskim sałasie tu praźnicy, przy serce Bóg na ziemi całej swojej mocy, radujmy się. Przy serce Bóg na ziemi całej swojej mocy, radujmy się. Pozieraj dzieciątko Za ty ślepotnymi góralami, prowadź nas do nieba, bo nam tego trzeba tu na ziemi. Prowadź nas do nieba, bo nam tego trzeba tu na ziemi.